Ewa Miedzwiecka, witam bardzo serdecznie. Dziś Państwa i moim gościem jest Roman Papiór, doradca energetyczno-klimatyczny z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Dziś porozmawiamy o tym, czym są spółdzielnie energetyczne, jakie są jej założenia i główne cele.
Tak, bardzo chętnie, tym bardziej, że jest to temat, który w tej chwili stanowi dużą część naszych działań doradczych, ponieważ jest to jeden z elementów transformacji energetycznej, którą w naszym kraju będziemy realizować. Bo oprócz tego, że mamy modernizację sieci energetycznych, inne jakieś zmiany prawne, także robimy dużo, żeby społeczności lokalne, obywatelskie też w tym uczestniczyły. A spółdzielnia energetyczna jest taką formułą właśnie społeczności obywatelskiej. Ubrano oczywiście formuły prawne spółdzielni, bo prawo o spółdzielniach funkcjonuje i pod to prawo też podlegają spółdzielnie energetyczne. I jest jeszcze parę innych elementów prawnych, które dobrze normują funkcjonowanie spółdzielni energetycznej, bo oprócz tego prawa, o którym wspomniałem, jest także ustawa OZE, jest też prawo energetyczne, a co najważniejsze jest rozporządzenie regulujące rozliczanie spółdzielni energetycznych. Czyli jest dużo elementów prawnych, które dobrze układają funkcjonowanie spółdzielni energetycznej. No trzeba tylko wykonać dużo innej pracy organizacyjnej, czyli określenia, czy to możemy zrealizować, czy mamy potencjał, jaki kierunek obieramy i czy spełnimy podstawowy wymóg, jaki jest określony w ustawie OZE, czyli zapewnienie za pomocą odnawialnych źródeł energii pokrycia co najmniej w 70% zapotrzebowanie na energię elektryczną i inną wszystkich członków spółdzielni energetycznej.
A kto może być członkiem tej spółdzielni energetycznej?
Wymogi prawne mówią tak, że co najmniej 3 osoby prawne lub co najmniej 10 osób fizycznych. W przypadku miksu mówimy o przynajmniej 10 członkach, czyli miksu, czyli osoby prawne, osoby fizyczne.
Jest jakaś górna granica, jeśli chodzi o tych członków?
Była, ale została zniesiona. Wcześniej było 999 członków, ale w tej chwili tej granicy już nie ma, z tego względu, że jednak idziemy w tą stronę, jeżeli chodzi o kierunki działań i zachęty do zakładania spółdzielni energetycznych, żeby członkami spółdzielni energetycznej także znaleźli się mieszkańcy danej gminy.
Znalazłam informację, że na dzień 20 stycznia tego roku w wykazie spółdzielni energetycznych Krajowego Ośrodka Doradztwa Wsparcia, Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa zarejestrowanych jest 60 podmiotów zrzeszających łącznie 208 członków oraz 276 instalacji. Teraz podobno już to się zmieniło.
Tak, teraz ostatnie notowania z 6 maja to już jest ponad 80 spółdzielni energetycznych, także proces jest dynamiczny i myślę, że ta świadomość korzyści, jeżeli chodzi o założenie spółdzielni energetycznej, staje się coraz bardziej powszechna i mobilizuje gminy i ewentualnie innych uczestników rynku energii do tworzenia takich spółdzielni energetycznych.
Wspomniał pan o korzyściach. Na jakie korzyści właśnie członkowie mogą liczyć, jeśli założą taką spółdzielnię?
Takie wprost to są korzyści finansowe, bo energia elektryczna, która jest wytworzona na miejscu i skonsumowana, jest energią za darmo. Poza tym mamy tutaj duży szereg opłat, które nie wchodzą i nie są tutaj wykorzystywane, jeżeli chodzi o energię, którą ewentualnie oddamy do sieci i odbierzemy, bo nie mamy opłat dystrybucyjnych, nie mamy opłaty kogeneracyjną, OZE, mocową i jakościową. Także tych opłat jest dużo. No, nie zdajemy sobie często sprawy, ile tego jest, bo osoby fizyczne raczej mają uproszczone rachunki, niemniej w taryfach innych CO, to te wszystkie pozycje występują i one dają wprost duże oszczędności. Robiłem takie bilansowania, na przykład gmina miała około 180 kW w takich małych mikroinstalacjach, 455 kW w instalacji fotowoltaiki i do ogólnego bilansu na poziomie 1900 MWh wystarczyło dołożyć 300 kW energii z wiatru. Uzyskiwało się przekroczenie tego wymogu 70%, a oszczędności dochodziły prawie do miliona.
No właśnie, jest wymóg, jeśli chodzi o te 70%.
Tak, to jest wymóg i on jest na bieżąco weryfikowany przez Krajowy Ośrodek Wspierania Rolnictwa, ponieważ spółdzielnie energetyczne mają ten dodatkowy obowiązek odróżniający je od zwykłych spółdzielni, że muszą być zarejestrowane przez Generalnego Dyrektora Krajowego Ośrodka Wspierania Rolnictwa. Tam muszą dokumentować, że osiągnęły te 70% i co roku muszą raportować, jak wygląda sytuacja na bieżąco, czy dalej realizują ten obowiązek zapewnienia co najmniej 70% energii z OZE w stosunku do zapotrzebowania, jakie jest, jeżeli chodzi o wszystkich członków spółdzielni energetycznej.
Jakie trzeba spełnić warunki, żeby móc założyć taką spółdzielnię?
Znaczy podstawowy wymieniłem, dodatkowych nie ma, tylko właśnie chodzi o to, żeby zrobić sobie bilans. Czyli po pierwsze, kto wchodzi w planach, w skład członków spółdzielni energetycznej, zbilansować, jakie są zapotrzebowania tychże członków, sprawdzić, jakie mamy instalacje OZE, które mogły być włączone. To chodzi o te wszystkie punkty poboru energii, które są na terenie jednego operatora sieci dystrybucji, bo to jest taki dodatkowy wymóg, że spółdzielnia funkcjonuje na terenie jednego operatora sieci dystrybucji. To przy okazji jeszcze wspomnę jeszcze jeden wymóg, który mówi o ilościach mocy, które mogą być zainstalowane. I to jest tak w przypadku energii elektrycznej 10 MW. Tak jest taka granica, jeżeli chodzi o te instalacje.
Mhm.
Czyli sprawdziliśmy, jakie instalacje mamy i ewentualnie weryfikujemy, jakie mamy możliwości zainwestowania w inne instalacje OZE na naszym terenie, czyli mamy jakieś tereny, które mogą być przewidziane pod fotowoltaikę, czy też miejsce na wiatraki, czy też mamy możliwości uruchomienia na przykład biogazowni. To wykonujemy na etapie początkowym.
Drugim krokiem jest zrobienie takiego bilansu energetycznego. I to takiego szczegółowego, to nie na zasadzie roczna produkcja, roczne zużycie, nie. Tutaj musimy sobie bilansować w rozliczeniu godzinowym. Czyli liczy się, co się dzieje w każdej godzinie pod kątem produkcji i zużywania energii i to jest bilansowane. W tym momencie możemy później sobie określić, ile energii zużyliśmy na miejscu, ile oddaliśmy do sieci i ile w momencie potrzeby odebraliśmy, ponieważ spółdzielnie energetyczne funkcjonują w takim net meteringu, czyli rozliczeniu ilościowym, czyli oddamy 100 kWh, to możemy sobie odebrać za darmo 60 kWh. Czyli mam taki wirtualny magazyn energii.
A czy na jakieś trudności mogą napotkać tych potencjalnych członków, takie najważniejsze?
Im lepiej się przygotujemy, im lepiej przygotujemy statut spółdzielni, bo tutaj też jest bardzo istotne określenie, kto może wchodzić na początku, kto może dojść później, bo tutaj cały czas musimy mieć na uwadze te 70% zapewnienia tej energii w stosunku do zapotrzebowania i to energii, którą zabezpieczamy z odnawialnych źródeł energii. W związku z tym bardzo jest istotne, z jakimi profilami zużycia lub produkcji przychodzą nowi członkowie spółdzielni, bo tak jak wspomniałem, te bilansowanie godzinowe możemy zrobić na podstawie rzeczywistych danych od operatora sieci dystrybucji, czyli godzinowe, na przykład roczne z jakiegoś roku minionego dane, jeżeli te wszystkie punkty poboru energii i instalacja są pomiarowane tak, że są te dane w rozliczeniu godzinowym, lub możemy tutaj się posłużyć tak zwanymi statystycznymi profilami produkcji, jakie są dla fotowoltaiki w danym miejscu na Ziemi, biorąc pod uwagę kąt nachylenia instalacji, azymut. I też możemy też statystyczne profile zużycia energii charakterystyczne dla różnych jednostek, czy to gospodarstwo domowe, czy oświetlenie, czy szkoła, czy urząd. Pewne statystyczne profile są, więc wykorzystując te profile, nie mając danych od operatora, możemy sobie to bilansowanie zrobić i to jest ważne, żeby właśnie w tym momencie na podstawie tych bilansów określić sobie ten kierunek rozwoju i rozliczania. I jeżeli to się dobrze przygotuje, to w mojej ocenie nie ma zagrożeń.
Nie ma, ale brzmi to dość skomplikowanie. Co ma zrobić osoba albo ci potencjalni członkowie, którzy myślą ewentualnie o założeniu spółdzielni energetycznej, żeby nie popełnić tych błędów? Czy mogą się, nie wiem, do państwa zgłosić z prośbą o takie wsparcie merytoryczno i też techniczne, no bo trochę tych warunków trzeba spełnić, żeby nie trzeba było likwidować tej spółdzielni energetycznej, żeby jak najwięcej można było z niej korzystać.
Tak, jak najbardziej. My jako doradcy energetyczni funkcjonujący w całym kraju w ramach projektu doradztwa energetycznego realizowanego przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i finansowany z Funduszy Europejskich na infrastrukturę, klimat i środowisko, jesteśmy przygotowani do tego, żeby właśnie móc tutaj pomagać, także właśnie jeżeli chodzi o spółdzielnie energetyczne i także bilansowanie. Dysponujemy odpowiednimi narzędziami, które na tym początkowym etapie Pozwolą szybko określić, co trzeba ewentualnie zrobić, co mamy, co trzeba zrobić, w jakim kierunku pójść, w co zainwestować, żeby uzyskać dane, po pierwsze, czy możemy osiągnąć te 70%, a po drugie, jakie to już wstępne korzyści możemy sobie oszacować, będziemy mieć z uruchomienia tej spółdzielni energetycznej. Jest jeszcze jeden fajny program Renaldo, jest odpowiednia strona internetowa, tam możemy znaleźć podręcznik, jak zakładać spółdzielnie energetyczne. I jest też specjalny kalkulator Renaldo, gdzie wprowadzając podstawowe dane też możemy tak w bardzo szybki sposób uzyskać informację, co w tej spółdzielni jest i co trzeba ewentualnie zrobić. Ale oczywiście trzeba najpierw zebrać te dane, bo bez danych ilościowych zużycia energii, czyli historii, jeżeli chodzi o wszystkich członków spółdzielni, to nie ruszymy, to musimy mieć.
Czy koszt założenia takiej spółdzielni jest duży?
Same koszty rejestracyjne, nie, koszty mogą się pojawić na etapie tworzenia biznesplanu. No bo jeżeli mamy jakiś stan rzeczywisty, wiemy, co chcemy zrobić, to robimy sobie biznesplan. Czyli gdzie, co robimy, ile to będzie kosztowało, kiedy się zwróci. I tutaj już mogą wchodzić podmioty wyspecjalizowane, które pomagają stworzyć ten biznesplan. I to może być ten koszt, który jeżeli zainwestujemy, no wtedy się szybko zwraca. Ta sytuacja, o której wspominałem, tej elektrowni wiatrowej o mocy 300 kW, zwrot prosty poniesiono nakładów niecałe 2 lata.
Ale też podobno 2 lata trwa. Może trwać założenie takiej spółdzielni.
Może trwać, tak, oczywiście,
Czy trzeba się uzbroić w cierpliwość?
ale im lepiej się przygotujemy, im lepiej dobierzemy partnerów, tym pójdziemy szybciej, bo zawsze się mówi, że każdy etap jest od do, a suma się bierze od tych najdłuższych okresów. Więc możemy szukać wsparcia i ten czas skracać.
Wyczytałam, że problemem może być, jeśli chodzi o to członkostwo w spółdzielni jest dobrowolne i otwarte, ale problemem może być wtedy, kiedy odchodzący członek jest jednocześnie właścicielem instalacji wytwórczej tej spółdzielni. Więc na co powinniśmy też zwrócić uwagę?
Tak. Właśnie na zapisy statutu spółdzielni mówiące o zasadach przyjmowania nowych i rezygnacji z członkostwa. I to właśnie tutaj trzeba dobrze to sparametryzować, określić, nawet różnicując, jeżeli chodzi o to, że rodzaje członków spółdzielni, czy jest się odbiorcą energii, czy się jest producentem. To musi być na etapie statutu określone dokładnie i wtedy każdy z członków spółdzielni wie, w jaką organizację wchodzi, jakie ma też obowiązki. I w związku z tym trzeba właśnie dążyć do takiego to określenia, żeby właśnie spółdzielnia naraz się nie obudziła, że tak powiem, z brakiem i w tym momencie może nastąpić wykreślenie z rejestru KOWR i w związku z tym stratą tych właśnie wszystkich przywilejów finansowych, które są przewidziane w spółdzielni energetycznych.
Czy członkowie spółdzielni energetycznych mogą liczyć na jakieś wsparcie finansowe dodatkowe?
Pożyczki?
Tak, tutaj taka forma, jeżeli chodzi o programy, tak, jest na przykład Energia dla Wsi, która przewiduje specjalne środki dla spółdzielni energetycznych. Też jest w tej chwili plan, żeby był uruchomiony program wsparcia dla spółdzielni energetycznych na całą Polskę i myślę, że na przyszły rok uda się to uruchomić, ponieważ bardzo intensywne działania są i na terenie naszego Dolnego Śląska, przy udziale naszego zarządu, którym bardzo intensywnie działa. Mamy już na przykład podpisaną umowę z Bankiem Ochrony Środowiska, gdzie myślimy też o wsparciu, jeżeli chodzi o finansowanie tych pierwszych etapów, między innymi właśnie biznesplan, projekty i tak dalej.
Mhm.
Będziemy podpisywać umowę z Tauronem Dystrybucja, żeby też tutaj sformalizować i ułatwić pracę z operatorem sieci dystrybucji. No bo to jest bardzo ważny element. Mówimy o mocach przyłączeniowych, mówimy o współpracy, jeżeli chodzi o przekazywanie danych licznikowych. Jest parę elementów, gdzie tutaj też na podstawie tej umowy z naszym udziałem chcemy też wspierać zakładających spółdzielnie energetycznej w przejściu tych właśnie etapów uzgodnień i uzyskania warunków przyłączeń.
Podsumowując, warto być członkiem spółdzielni energetycznej?
Zdecydowanie. Tutaj jest jeszcze pole dla takich członków spółdzielni jak gminy, którzy mogą wykorzystywać funkcjonowanie spółdzielni i te niższe koszty, na przykład do zaoferowania członkostwa gospodarstwom domowym z kręgu ubóstwa energetycznego. Mogą zaproponować te warunki dla gospodarstw, które zlikwidują kopciuchy na przykład i zamontują pompy ciepła albo ogrzewanie elektryczne i zaproponują energię elektryczną na innych kosztach, na innych poziomach cenowych. Więc dużo jest możliwości w tej spółdzielni i wszystkie strony, wręcz tak dziwnie brzmi, ale wszystkie strony będą zadowolone. Producent będzie miał stałą wyższą cenę niż uzyskałby na giełdzie albo na aukcji, a kupujący uzyska też niższą cenę niż gdyby normalnie był w taryfach.
Czy więcej informacji? Oczywiście warto się zgłosić do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, do doradców, żeby...
Jak najbardziej. Jest jeszcze dużo szczegółów, o których można tutaj rozmawiać, wyjaśniać i przekazywać informacje, co robić, w którą stronę iść. Także bardzo, bardzo zapraszamy.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, Państwa i moim gościem był Roman Papiór, doradca energetyczno-klimatyczny z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu za spotkanie.
Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.